Czy będziemy w stanie się przedrzeć przez chociaż tego? Dobrze! Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive i dzisiaj, słuchajcie, zobaczcie sami, mamy ogromną, przeogromną siekierę. Zostawcie oczywiście subika i lajka i jeżeli spuścimy tą siekierę prosto na jakieś auto na przykład, to zobaczcie sami, co się dzieje z tym autem. I dzisiaj właśnie chciałbym sprawdzić, czy Grzesiu, policjant, czy BMK, czy starsza BMK, czy nowsze sportowe auto, czy nowszy SUV, czy wielki RAM, czy rajdówka z klatką oraz autobus. Później oczywiście włożymy do niego ludzi, będą mieli szansę zatrzymać tą siekierę, także proszę bardzo, zaczynamy od malucha. Zobaczmy, włączmy też sygnały, żeby zobaczyć. Grzesiu na pewno nie ma teraz nóg zbytnio. Maluch działa jeszcze, bo silnik jest z tyłu, ale Grzesiu zdecydowanie nie wygląda najlepiej. Można go wyciągnąć. Albo lepiej go nie wyciągać. Przyszedł więc czas na starą BMK. Możemy sobie zwolnić czas. Zobaczcie, jak to epicko wygląda, jak ten młotek, znaczy młotek, siekiera nadlatuje i niszczy dosłownie wszystko. Wszyściuteńko tutaj. Cały dach został zniszczony. Wszyscy, którzy siedzieli w środku. Uwaga. Nie żyją. Także BMK również nie zdała sprawdzianu. Chociaż dalej jeździ. Mamy też nowsze i wytrzymalsze auta. Leci tutaj siekiera prosto na nas. Zobaczcie, jaki to jest widok epicki. I uwaga, przebija się. Możemy jeszcze bardziej zwolnić czas, żeby zobaczyć, jak przecina. Przecina dosłownie calusieńkie auto. Chociaż... Co? Przecięło je całkowicie! Zobaczcie, silnik został odcięty od tyłu auta. Chociaż dałoby się tutaj w środku przeżyć tylko dlatego, że sam tył został odcięty. Ale mimo wszystko to wygląda serio epicko. Ale jakbyśmy podjechali od strony tam, gdzie siedzą ludzie, to zobaczcie, dach zniknął. Dach zniknął cały. Co jakbyśmy... Ale czy większy SUV ma jakiekolwiek szanse na przeżycie? Jeszcze się całkowicie podpalił i z przodu, i z tyłu.
Tutaj tu nie ma szans, żadnych dosłownie. Ale jakbyśmy podłożyli... <laughs> Jak to zgniotło tego suwa! Jakbyśmy coś podłożyli na dach tego auta, jakbyśmy podłożyli na przykład taki materac, to jest cudowny plan, to jest cudowny plan, zobaczcie, jak ten materac pomoże! <laughs> Pomoże dla tego samochodu, no niezbyt. Znowu został całkowicie zgnieciony. Ale to nie koniec moich przecudownych pomysłów, ponieważ możemy włożyć na dach więcej materacy. To jest super pomysł, tylko krzywo były i spadają. <laughs> I niezbyt pomogą dla tej BM-y. Okej, jest równiuteńko, siekiera spada prosto na BM-ę. Jak sami widzieliście, BMA wybuchła. Siekiera została pokonana. Zobaczcie, co się z nią stało. Może jeszcze raz, może jeszcze raz. Teraz może materace się nie zbugują. Nieważne, ale mimo wszystko sami widzimy, że niezbyt pomagają dla naszej BM-y. Ale to znaczy, że dosłownie żaden, żaden samochód nie będzie w stanie zatrzymać tej siekiery, jak ona zgniata te samochody, kładąc się na nie, więc ciężko powiedzieć, czy cokolwiek pomoże. Klatka to dobrze przyjęła. Jakbyśmy podjechali nieco dalej i teraz zobaczyli, jak to wygląda, to zobaczcie, że nie jest tak źle, chociaż nadal przebija się do samej podłogi auta ta siekiera, więc chyba jedynym sposobem na to jest użycie autobusu! Co to ma być? Zobaczcie, przebiła się mimo wszystko! Jeszcze zgniata przód autobusu! Nie no, nie wierzę! Ta siekiera jest za ciężka! Nawet ten fotel się na nią zrajdżował. A jeżeli weźmiemy i dodamy do tego autobusu ludzi, załóżmy, że dodajemy ludzi, zobaczmy, co wtedy ta siekiera będzie w stanie zrobić. Uwaga, wbija się, wbija się w autobus pełen ludzi i przebija się całkowicie znowu do samej, samiutkiej ziemi. Ci z tyłu w ogóle się nie przejęli, zobaczcie sami. Nic im się nie stało. Z przodu ludzie mają serio problemy. Ci jeszcze stoją tu z przodu, nie wiem czemu. Ale chciałbym wam powiedzieć, że to jest jeszcze nic. To jest jeszcze nic, ponieważ ta siekiera wcześniej po prostu spadała. A to jest nic z tego względu, że tą siekierę oczywiście można jeszcze przyspieszyć. I zobaczcie, że ona może się ruszać, rzucać autobusem dosłownie. I <laughs> wyrzuca tych ludzi. Co się dzieje?
I może rzucać ludźmi. Więc uwaga, stworzyłem specjalny tor dla naszych aut. Zobaczcie, trzeba będzie przejechać jak najszybciej, jak najdalej. Poruszamy się oczywiście tylko po tym pasie. Mamy tutaj ile metrów przejechaliśmy, zobaczcie, aż do 325. Tu jest koniec, tam z tyłu będą rzeczy na następny odcinek. Obstawiajcie, jak daleko i jakie auto najdalej dojedzie. Tutaj mamy, w jakim momencie młotki się resetują i spadają prosto na nas. Mamy 186 km na godzinę. Zwolniony czas jest mega mocno. Uwaga, czy będziemy w stanie się przedrzeć przez chociaż tego? Dobrze, udało się, ale ten następny nas już całkowicie zatrzymał, jeszcze zgniótł do samego końca. I jesteśmy, uwaga, na 160 metrze. Jak weźmiemy malucha, to najprawdopodobniej nie dojedziemy zbytnio daleko, chociaż mamy 140 km na godzinę. Zobaczcie, maluch jedzie, nie poddaje się, 142 km na godzinę. Mamy, uwaga, 100 metrów. Przelecieliśmy pod młotkiem, ale następny nas już zatrzymuje. I jeszcze <laughs> zgniata. Co? I Grzesiu tego nie przeżył. Weźmy szybsze auto niż te dwa poprzednie. Nie wiem, czemu nie ma kierownicy, co prawda. I uwaga, zaczynamy przejazd. Mamy już 200 km na godzinę, ale te siekiery tak szybko się zbliżają. Dobra, przelecimy pod tą. Przelecimy pod tą, musimy przez to przelecieć. Musimy przez nią przelecieć. Następna nas już zatrzyma. Nawet nie zgniecie, zatrzyma nas. I dotarliśmy do 200 metrów już. Zostało jakieś 75 metrów. Tylko każdy metr dalej jest dużo cięższy do pokonania. Więc weźmy coś jeszcze szybszego. Mamy Ferrari tym razem, które już ma 240 km na godzinę. Może to przejedziemy? Zobaczcie! Zobaczcie, mamy szansę to przejechać 273 km na godzinę. Te siekiery spadają. Proszę, proszę, przejedź. Przejechało. Przejechało przez wszystko. Dosłownie wszystko. Musimy dodać jeszcze tych siekier. Nie spodziewałem się, że już Ferrari Już Ferrari będzie w stanie przejechać przez nie wszystkie, ale zwiększyłem liczbę siekier. Zobaczcie, że tutaj jest dużo, dużo gęściej niż wcześniej, dosłownie 2 razy gęściej. Jak tu pięknie jest w ogóle, no nie licząc tych siekier wielkich. Dobra, widzowie, mamy nasze ultra super szybkie Ferrari. 235 km na godzinę. Przelatujemy przez wszystkie siekiery. Ale zobaczcie, po 275 metrze następna, dosłownie następna siekiera nas już zatrzymuje, a następna jeszcze dobija, także trzeba użyć jeszcze szybszego auta, żeby się przedostać dalej. Ale jakbyśmy uciekali takim Ferrari od policji, to zobaczmy, jak policja by sobie poradziła z tymi młotkami. Zobaczcie, tam są. Nasze Ferrari zaraz zostanie przygniecione, a tymczasem policja zostanie przygnieciona przez to drewno, tak mi się wydaje. O ile nie przejedzie przez to drewno, uwaga. Co? Oni oszukują, oni oszukują. Oni przejechali, oni przejechali. <laughs> Dopóki nasze siekiery się oczywiście nie zamknęły. Zobaczcie, ta została ściśnięta przez siekierę. Nasze Ferrari w sumie najbardziej, ale policja, mimo że oszukiwała, nadal nie udało jej się tak dotrzeć daleko, tak jak udało się Ferrari. Ale co jakbyśmy wzięli wyścigówkę? Mamy wyścigówkę, znaczy wyścigówkę bolida.
Na bolidzie.
Bolida F1. I zobaczcie tylko, że on ma maksymalną prędkość 300 km na godzinę. Ale to już jest wystarczająco, żeby przebić Ferrari i inne auta. I plus jest taki, że to jest niskie i przejedzie przez większość tych siekier. Głowa mu odpadła. <laughs> On głowę stracił. Ale nadal, nadal zobaczcie, nie udało się przejechać, dosłownie 3 siekiery zostały. Dobra, wierzę w to, że to jest najbardziej odpowiednie auto do tego wyzwania. Już mamy 300 kilometrów na godzinę. <laughs> Nie ma szans, że to nas dopadnie. Zobaczcie, że to mogłoby przejechać serio dużo, ale to dużo więcej. Mamy czas zwolniony razy 200. Wbijamy się w ścianę. Nasze auto się rozpada całkowicie. Nie ma już dźwięku żadnego. No i zobaczcie, Chociaż w sumie gorzej wypadliśmy niż jakby nas te siekiery przytrzasnęły, ale mimo wszystko przejechaliśmy 330 metrów i myślę, że przejechalibyśmy więcej, dużo więcej, gdyby była większa mapa. Także jeżeli chcecie zobaczyć najdłuższą mapę z siekier, taką dosłownie przebitkę w odcinku następnym, to dawajcie znać, zanim jeszcze skończymy ten odcinek, jako że wyścigówka lata, dosłownie lata, to chciałbym sprawdzić, jakby się spisała tutaj, czy pobije wszystkie dotychczas samochody i poleci najdalej, dosłownie najdalej ze wszystkich, tylko że ona do góry leci, to jest największy problem. To jest największy jej problem. Zobaczcie, przecież to się unosi w powietrzu. Jednak widzowie, 180 metrów to jest jeden z najgorszych wyników z naszych samochodów, więc nasze bolidy F1 nie nadają się do skakania, także ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam. Pa, pa!